Mirek na plaży siedzi sam, zamiast kawy słońca gram. Piasek w butach, słony smak, czy to sen, czy rajski szlak? Mirek, Mirek, w Hiszpanii czas, tańczy flamenco, czuje blask. Mirek, Mirek, słońca ślad, życie jak fiesta, nigdy nie wraca w ład. Palmy szepczą, żyj na luz, sangria płynie, mija kurz. Każdy dzień to nowa gra, hiszpański rytm, jego pasja trwa. Gitara gra, noc cicho drży, gwiazdy tańczą aż po świt. Mirek śmieje się, woła ole, tu w Hiszpanii życie jak sen. Mirek, Mirek, w Hiszpanii czas, tańczy flamenco, czuje blask. Mirek, Mirek, słońca ślad, życie jak fiesta, nigdy nie wraca w ład. Mirek, Mirek, w Hiszpanii czas, tańczy w kolorowym kraju. Hiszpańskie niebo, miłość gra, wakacyjny sen nigdy się nie kończy, trwa. Palmy szepczą, żyj na luz, sangria płynie, mija kurz. Każdy dzień to nowa gra, hiszpański rytm, jego pasja trwa. Gitara gra, noc cicho drży, gwiazdy tańczą aż po świt. Mirek śmieje się, woła ole. Tu w Hiszpanii życie jak sen, ma mnie nie wraca w ład. Gitara gra, noc cicho drży, gwiazdy tańczą aż po świt. Mirek śmieje się, woła ole, tu w Hiszpanii życie jak sen. Mirek śmieje się, woła ole, tu w Hiszpanii życie jak sen. Sen.